Ja byłem studentem Politechniki Śląskiej w Gliwicach na Wydziale Chemicznym. No i na drugim roku można było skorzystać ze stypendium fundowanego. I Huta Bobrek fundowała takie stypendia, stąd w 1962 roku już podpisałem umowę z Hutą Bobrek na to stypendium fundowane. No i w 1963 roku byłem na praktyce wakacyjnej na koksowni po raz pierwszy, na takim kątem, a w 1967 roku po ukończeniu Wydziału Chemicznego Technologii Przerobu Węgla rozpocząłem pracę w Hucie Bobrek. No właściwie przechodziłem przez wszystkie stanowiska od mistrza do kierownika koksowni. No, koksownia Huty Bobrek jest taką zakładem z dużą tradycją koksowniczą, ponieważ po wojnie pracowało w niej dwie w miarę nowoczesne baterie. Bateria typu Otto i bateria typu Kogag. Produkowała 500 000 ton koksu rocznie, czyli to było dość dużo na tamte czasy. Przy czym ten koks był zużywany w hucie na Wydziale Wielkich Pieców. Baterie w Bobrku były bateriami systemu ubijanego, gdzie węgiel wsadowy ubijany był na maszynach, tak jak dziś zresztą, i wpychany ten nabój węglowy do komory. Taką ciekawostką tej baterii było to, że ona miała stałą szerokość komory 45 cm, 13 metrów długości komora, 3,6 metra wysokości i 45 cm szerokości na całej długości, czyli to był problem taki, żeby nabój węglowy wszedł niewzruszony i żeby koks można było spokojnie wypchnąć z tej komory w czasie po koksowaniu 20 godzin. Także to wymagało takiego dużego zaangażowania ludzi, powiedzmy techniki, żeby utrzymać stan maszyn i baterii w dobrej kondycji i żeby te baterie można dobrze i długo eksploatować. Koksownia miała dobrą tradycję w zakresie kadry pracowniczej, kadry kierowniczej. W związku z tym proces technologii koksowania węgla był bardzo dobrze prowadzony i była taką wzorcową koksownią w tamtych latach 60., 70. dla koksownictwa w ogóle.
Stąd też przy jakichś akcjach uruchomienia nowych koksowni poza Bytomiem, między innymi w Hucie imieniem Lenina, w Hucie Częstochowa, w Zdzieszowicach, pracownicy Huty Bobrek byli oddelegowani do tamtych zakładów na czas uruchomienia, wdrożenia do produkcji i wracali do tego zakładu. Były tutaj też również prowadzone badania na temat jakości węgla do stosowania w koksownictwie, ponieważ w tamtych latach 60. uruchomione zostały kopalnie Jastrzębskiej Spółki, dzisiejszej Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Tutaj przy współpracy z Instytutem Chemicznej Przeróbki Węgla w Zabrza Biskupice były prowadzone próby właśnie adaptacji tego węgla do produkcji koksu. Ale robiliśmy również próby i badania dla koksowni rumuńskiej. Koksownia Galati, która była uruchamiana przy hucie Galati w Rumunii, kiedyś przysłali do nas, do Polski węgiel i tutaj wspólnie z Instytutem też były próby koksowania tego węgla rumuńskiego dla tej koksowni. Zresztą potem pracownicy z naszej koksowni byli delegowani do Rumunii i tam jak gdyby uczyli, wspomagali tych pracowników koksowni w uruchomieniu i w eksploatacji koksowni. Także to był taki znaczący dość wkład tego zakładu. W koksowni Galati to tak było też trochę humorystycznie, ponieważ no to jest koksownia, ten rumuński związany jest z islamem, <laughs> także nieraz było tak, że pracownicy koksowni, jak przyszedł czas modlitwy, zostawiali koksowni baterię i spokój, no i trzeba było zastąpić i go obsłużyć na urządzeniach, na maszynach. Także to były takie trochę sytuacje dziwne. W 76, 5 roku uruchomiona była bateria numer 2 po remoncie, ta dzisiejsza jeszcze pracująca, natomiast ta bateria pierwsza, której już nie ma, była remontowana w latach 65-67. Przy okazji remontu baterii numer 2 były wprowadzone takie dość znaczące nowości dla branży koksowniczej. Tutaj uruchomiono po raz pierwszy biologiczną oczyszczalnię ścieków. Wprowadzono inżekcję parową wspomagającą obsadzanie komór, żeby w trakcie obsadzania te dymy nie wydobywały się na zewnątrz. Wprowadzono też takie pewne mechanizacje. Także no, był taki dość duży Pęd do wprowadzania nowatorstwa w tej koksowni. To była taka dość ciekawa też koksownia, bo tutaj pracowało dużo kobiet na koksowni, prawda? I to pracowały w takich warunkach dość uciążliwych, czyli na Wydziale Przygotowania Węgla, na zrzutni koksu, już mówiłem, kobiety otwierały takie zastawy na zrzutni obciążone koksem, żeby zrzucić ten koks do podajnika. Pracowały też na odfenolowni, także no, potem ta praca dla kobiet została ograniczana, eliminowano kobiety po prostu z uwagi na szkodliwość czynników. W związku z tym, no, ale kobiety niechętnie chciały odejść. Tu były kobiety pamiętam taki czas, kiedy poszły na skargę kobiety z odfenolowni, że chce je zwolnić. No bo taki był przykaz. Poszły do dyrekcji na skargę. No, pracowały do czasu zamknięcia tej odfenolowni zresztą do końca. Ale też miały taki, w tej odfenolowni to był porządeczek, taki jak trzeba. To była taka instalacja, obiekt wykaflowany. Tam było zawsze czysto, wymyte, wysprzątane, doglądały, chodziły, sprawdzały itd. Także to była taki troszkę ewenement. No potem zakazano już absolutnie pracę koksowni kobietom, no i stąd zostały wyeliminowane. Koksownictwo współpracowało ze sobą w tamtych czasach. Wszystkie koksownie podlegały wspólnie Zjednoczeniu Hutnictwa Żelaza i Stali. W związku z tym mieliśmy przepływ informacji, co która koksownia wdraża nowego u siebie, jaka jest sytuacja awaryjna, jakie są wypadki itd. Także mieliśmy takie pełne informacje na ten temat. Stąd często było, że jak gdyby pod nadzorem Zjednoczenia Hutnictwa Żelaza i Stali były wprowadzane nowatorskie rozwiązania z jednej koksowni przenoszone na drugą, tak żeby w jakiś sposób usprawnić ten proces. A w hucie było też taka sytuacja, że no, bardzo premiowano racjonalizację. To rzeczywiście było wskazane, czyli że wszelkie jakieś rozwiązania usprawniające proces, poprawiające warunki pracy, jakąś mechanizację prostą, automatyzację procesów, to bardzo premiowano i były z tego tytułu nagrody, i były konkursy i tak dalej, i tak dalej. Ale automatycy mieli też w tym czasie pole do popisu, bo wchodziła nowa automatyka, wchodziło szereg takich, powiedzmy, wyłączników, Z zabezpieczeniem przeciwwybuchowym, których w koksownictwie polskim nie było, które trzeba było importować, potem były już polskie zamienniki i tak dalej. Także tu automatycy mieli też duże pole do działania, żeby usprawnić tą pracę, zmechanizować, ułatwić ludziom życie. Tutaj żeśmy też wprowadzili taką z kolegą rozwiązanie nowatorskie wtedy, na tamte czasy, tak zwaną kurtynę wodną na wieży gaszenia. W tej wieży gaszenia byłej, ona w tej chwili już nie pracuje, zostały zainstalowane na obwodzie dysze rozpryskujące wodę w trakcie gaszenia koksu, żeby ta para wodna, która porywa koksik z wozu w trakcie gaszenia, była jeszcze strącany był z niej pył przez silny strumień wody, czyli dysze wodne w połowie przekroju wieży na wysokości no, zraszały te opary, żeby zmniejszyć ilość pary idącej w komin, a równocześnie no, strącić pyły, żeby zmniejszyć zapylenie z wieży. To taki patent był wtedy na tamte czasy. Uzyskaliśmy zresztą, potem to się rozwinęło już w tej chwili, to już jest na wszystkich koksowniach stosowane troszkę w innej formie, w szerszej formie, także to takie były początki. No oczywiście nowe technologie zostały wymuszone przez sprawy ochrony środowiska, stąd to daleko bardzo było zaawansowane i w tym względzie potem Biuro Projektów Koksoprojekt, którym byłem też pracownikiem przez 20 parę lat, no też miało swoje, że tak powiem, swój udział w rozwoju tego przemysłu koksowniczego. Nawet planowano budowę koksowni nowej w rejonie Wałbrzycha na 3 miliony ton, prawda, to w jakiś sposób przepadło. W rejonie Częstochowy miała być nowa koksownia, kolejna, nie w hucie, tylko kolejna, też jakoś tak przepadło. A potem zostały tylko koksownie produkujące koks hutniczy, czyli tylko dla własnych wielkich pieców, przy czym Polska i tak produkuje dużo więcej koksu niż zużywa, ponieważ jest znaczącym eksporterem koksu na świecie. Także eksportuje Polska na cały świat właściwie koks. Koksownia miała zawsze pełny cykl jak gdyby przerobu tego węgla, czyli po koksowaniu otrzymywało się koks i tak zwany kondensat wodno-smołowy, który był kierowany na gaz koksowniczy i ten kondensat, który był kierowany na Wydział Węglopochodnych. Na tym oddziale węglopochodnych gaz koksowniczy był schładzany, tam z niego jeszcze wytrącany pozostały kondensat i był kierowany do opalania baterii, zarówno jak i do hutniczych procesów w hucie. Natomiast smoła, kondensat wodno-smołowy był rozdzielany na smołę surową, natomiast woda amoniakalna była przerabiana, oczyszczana z amoniaku. Produkowany był siarczan amonu. Wówczas, w tamtych czasach, to był taki właściwie jeden z nawozów dla rolnictwa. Koksownia Huty Bobrek miała czysty siarczan amonu, miał mało zanieczyszczeń i mógł być stosowany w rolnictwie, także to była taka trochę sytuacja pozytywna bardzo. Z wody jeszcze pozostałej, tej pogazowej, był wydzielany fenolan sodu. Także była również tak zwana odfenolownia i produkowano fenolan sodu, ale on już potem szedł do przerobu, do zakładów w Hajdukach, w Chorzowie. No, natomiast z gazu koksowniczego był jeszcze wymywany benzol, mieszanina aromatycznych węglowodorów benzenu, toluenu, ksylenów, który był potem wydzielany na tak zwanym oddziale benzolowni. Ten oddział benzolowni był poza samym terenem koksowni, był w rejonie tam laboratorium, huty itd. To była bardzo niebezpieczna instalacja, stąd w 70. latach padła decyzja huty o likwidacji tego oddziału benzolowni, ponieważ no, stwarzał określone zagrożenia, a nie można było dostosować tego oddziału do przepisów pożarowych, które w jakiś sposób cały czas ewoluowały i stąd nastąpiła likwidacja. No, gaz koksowniczy był zagospodarowany, tak jak mówię, w hucie, ale trzeba powiedzieć, że ten gaz koksowniczy był na Śląsku bardzo popularny w tamtych latach 50., 60. Właściwie do 70. lat on był używany w gospodarce komunalnej. Paliliśmy tym gazem koksowniczym w mieszkaniach też. Także polskie koksownictwo oddawało do sieci gazowej 2 miliardy ton, 2 miliardy metrów sześciennych gazu koksowniczego. To była bardzo poważna w tamtych czasach liczba. No ale potem jednak zaniechano z uwagi na jego czystość, pojawienie się tańszego gazu ziemnego, no to zaniechano go i był utylizowany albo w procesach hutniczych, albo do jakiejś produkcji energii w kotłowniach i tak dalej. Kiedyś ten węgiel z kopalni Bobrek był używany w tej koksowni do produkcji koksu opałowego. No ale żeby utrzymać produkcję gazu i całą instalację w dobrej kondycji pod temperaturami, no to wzięliśmy też ten węgiel z kopalni Bobrek na jakiś czas, ale oczywiście to stwarzało określone też problemy i kłopoty. No, w tamtych latach były sytuacje różne, prawda? Myśmy mieli kłopoty z zatrudnieniem, nie było ludzi do pracy. Często pracownicy pracowali po 70-80 godzin nadgodzin w miesiącu. To były naprawdę trudne sytuacje, bo nie było kim obsadzić stanowisk pracy. No potem się troszkę sytuacja zmieniła, potem ludzie już byli, ale no to jest praca taka trudna, no na zmiany, trzy zmiany, święta, nie święta, nie ma zmiłuj się, jak trzeba iść do roboty, to trzeba iść do roboty. Także no w tej chwili ludzie nie bardzo młodzi szukają takiej ciężkiej pracy. <laughs> Znaczy w tej chwili oczywiście wiele procesów zostało zmechanizowanych, zhermetyzowanych. To już tak nie pachnie, jak kiedyś pachniało. No, przemysł jest, jak powiedziałem, ciężki, ale też daje zarobić, bo zarobki w tej branży koksowniczej, hutniczej były zawsze wyższe w stosunku do innych przemysłów. Także nawet pierwsze pensje moje tutaj były prawie dwukrotnie wyższe niż kolegów w przemyśle chemicznym w tamtych czasach. Także tak to przyciąga. Teraz też w dalszym ciągu chyba te płace są korzystniejsze, także widać po mnie, że można przepracować tyle lat w branży i jakoś człowiek żyje, oby tylko tak dalej. Taką ciekawostką, nie wiem, czy to jeszcze dzisiaj wisi, taka tablica BHP-owska na hali SAF. Pamiętaj, że urodziłeś się bez części zamiennych. W tamtych czasach nie było części zamiennych, teraz się zdarzają, ale to było takie ostrzeżenie BHP-owskie dla ludzi, żeby w jakiś sposób umieli się zachować w określonych sytuacjach i przestrzegali tych zasad, przepisów, instrukcji eksploatacji i tak dalej. No cóż, zdarzały się też awarie na koksowni w Hucie Bobrek. Zdarzyło się tak, że węgiel był niedostosowana mieszanka do komory. Węgiel wskutek nadmiernego rozprężania doprowadził do pęknięcia ściany. No ale w taki sposób potrafiliśmy to przez kilka dni opanować i były dalej eksploatowane te baterie. W tamtych czasach huty i zakłady przemysłowe miały swoje ośrodki wczasowe, prawda?
Huta Bobrek miała taki ośrodek wczasowy w Boguchwałowicach nad Jeziorem Przeczyckim. Tam były, ludzie wyjeżdżali na wczasy, tam były organizowane kolonie dla dzieci w tym ośrodku wczasowym. Zresztą no, i huta organizowała też wyjazd na wczasy dla ludzi. Stąd po ośrodkach nadmorskich czy górskich zawsze się wyjeżdżało w jakimś gronie kilku innych pracowników z innych wydziałów, z rodzinami, także takie spotkania miały miejsce. No, wspomniałem też o hutniku, to były dość takie huczne uroczystości Dnia Hutnika w Hucie Bobrek. Te ostatnie to już się odbywały na nowej stołówce w hucie. Tam w tej chwili jest zakład tych instalacji sanitarnych, kafelki, tutaj przy ulicy Konstytucji. To były takie huczne imprezy hutników. W Hucie Bobrek jest też taka tradycja, że co roku w okolicy Świętego Floriana, czyli 4 maja, jest zorganizowane spotkanie hutników Bobrka. Takie spotkanie z ostatnim dyrektorem Sołtysikiem są co roku organizowane. No, tam 20-30 osób zawsze się jednak z huty całej spotyka. Przy czym jak gdyby ten takim organizatorem jest właśnie obecny szef koksowni Stanisław Huras, takim animatorem tego całego spotkania itd. Także no jest to przyjemne spotkać kolegów itd.